W polskiej polityce zamiast sezonu ogórkowego sezon na zwierzęta i zwierzęcą retorykę.
Silny jak lew, sprytny jak lis.
Główną linią politycznego podziału stał się konflikt lis kontra kaczki. Jeszcze kilka miesięcy temu premier ukazywał raczej słabe strony tych ptaków.
Karmmy kaczki, bo zaczyna się dla nich trudny okres, który mogą przeżyć tylko wtedy, jeżeli ludzie im pomogą.
Dziś obraz kaczek radykalnie się zmienił.
Drapieżne kaczory potrafią porwać lisa, unieść w powietrze i później los lisa jest ciężki.
Wizja premiera wygląda dość nieprawdopodobnie, ale spróbujmy.
Drapieżne kaczory czają się na swą zdobycz. Gdy nadchodzi odpowiedni moment, chwytają ją i błyskawicznie unoszą w swych dziobach. Lis jeszcze próbuje się bronić, ale po chwili zdaje sobie sprawę, że jego los jest przesądzony.
Tak mogłoby to wyglądać, ale zdaniem fachowców mówienie o kaczkach jako drapieżnikach
Ja dzisiaj rano mówiłem w radiu o drapieżnych kaczorach. No, podtrzymuję to.
to nieporozumienie. Potwierdzają to ci, którzy zwyczaje i lisów, i kaczek dobrze znają z praktyki.
Nie są drapieżnikami, są krzykliwe, ale są niedrapieżne.
I ci, którzy znają je z naukowych książek.
Cedzą jakieś drobne organizmy, więc w jakimś tam sensie są także szczątki roślinne jedzą, no ale drapieżnikami nie są.
Kaczka, czyli Anas platyrhynchos, ważąca około kilograma, nie ma szans w starciu z lisem, Vulpes vulpes, ważącym czasem nawet dziesięciokrotnie więcej.
Na wodzie na pewno byłby bezradny.
Choć zdaniem ornitologów przy pewnych założeniach wyobrazić to sobie można.
Teoretycznie porządny kaczor mógłby przytopić małego liska, tak zwanego niedoliska na głębokiej wodzie.
Zdarza się, że w obronie młodych kaczka może zaatakować.
Wiele zależy więc od masy lisa i desperacji kaczki, ale to tylko rozważania tych, którzy potrafią rozdzielać włos na czworo.
O to, co tam poszedł, to kaczor.
Prawda ludowa jest zdecydowanie mniej skomplikowana.
Nie, kaczka nie wolno, lis kaczkę może porwać.
A więc dla premiera z zoologii 3 z minusem, a z wyobraźni politycznej to się dopiero okaże. To musi cieszyć. Jeszcze niedawno w języku polityki dominowały chamy i warchoły. Dziś mówi się o kaczkach i liskach. Aż żal, że wkrótce wszystko pewnie wróci do normy, a polityka pokaże swoją zwykłą, ludzką twarz. Piotr Michalak, Wydarzenia.